Witam Państwa, jesteśmy na stronie www.artur-prezydent.pl. Proszę wejdźcie na zakładkę sprzedaż aut, a także ich wynajem i możecie do mnie napisać na maila w sprawie tych samochodów, które tu są na placu, które przedstawione są zdjęcia w tej zakładce i powiem Wam, jakie dostaniecie obniżki tylko przez to, że jestem przedstawicielem Jurgena Holste z Schöppingen i sprzedaję auta w całej Europie, a również wysyłam je dalej na Ukrainę, Rosję, no i na zamówienie do innych państw, tak jak sobie każdy zażyczy. Zapraszam jeszcze raz do pisania na arturglowacki27@gmail.com. Przypominam, że dochód ze sprzedaży tych aut jest przeznaczony na wybory prezydenckie, a wybory tuż, tuż. Być może odbędą się 28 czerwca, ale raczej nie sądzę, bo będą zrobione bezprawnie. Także zapraszam jeszcze raz do kontaktu albo proszę dzwonić na numer plus 48 661 03 i 4 ósemki bądź do sekretariatu plus 48 516 7 4 ósemki i końcówka 71. Dziękuję.